Okej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Mucha i jak widzicie pewnie, gramy w Battlefielda trzeciego na jakimś niemieckim serwerze. I tak, jest to operacja e, Ognista Burza. Jest to tryb szturmu, podboju, podboju, tak, podboju. I tak, o czym bym chciał wam dzisiaj powiedzieć? Jest parę spraw do omówienia, a mianowicie, dlaczego filmy są tak rzadko ostatnio, a powodem tego jest to, że zbliża mi się sesja. Niestety nie mam za bardzo czasu, żeby dla was nagrywać. Nie mam dla was za bardzo czasu, żeby nagrywać, ponieważ muszę się, no niestety, spiąć dupsko i się trochę pouczyć w końcu. Kolejna sprawa to jest... Yy... Okej. Kolejna sprawa to jest yy... kamerka i horrory. Yy, horrory będą, jak kupię kamerkę, kamerka... Hmm. Już ją obiecałem tak, tak dużo razy. No ale cóż, yy, mówiłem w ostatnich informacjach, w jakimś w ostatnim odcinku? W jakimś moim? Chyba tak, w jakimś z informacjami. Yy, mówiłem, że siódmego stycznia wracam do szkoły, minął ponad miesiąc. Yy, siódmego stycznia, nie, nie minął miesiąc, co ja gadam, o mój Boże. siódmego stycznia wracam do szkoły i mówiłem, że wtedy dostanę hajs, wypłatę za moją pracę ciężką, niewolniczą, murzyńską i że wtedy dopiero kupię tą kamerkę. Niestety się przesunął termin wypłaty i teraz hajs będę miał dopiero na koniec tego pięknego miesiąca, czyli stycznia.
No ale co zrobię, to nie ode mnie zależy. I tak. Ja pierdolę. Co mogę jeszcze tutaj powiedzieć? Będzie na koniec miesiąca kasa, kupię wtedy kamerkę i wtedy możecie się spodziewać horroru. To... Ach, jest. No a ten pedał cały czas za mną jechał. Ale był głodny na fraga. Mam nadzieję, że mu smakował pedałowi. Jednego fraga ma dopiero. I się cieszy, podnieca. Mmm, plac budowy, dobra. O czym chciałem jeszcze gadać? Będzie kasa, będzie poważny zastrzyk pieniężny, dzięki czemu nie tylko będzie kamerka, ale też i może jakaś gra, tak do siedemdziesięciu złotych się zastanawiałem. I byście mogli mi tutaj zaproponować, co byście jedynie chcieli zobaczyć. Ja osobiście chciałbym kupić sobie SimCity. SimCity, ponieważ grałem w czwórkę i mnie bardzo to zjarała ta gra. Tak mocno się z nią zajarałem, że aż postanowiłem sobie piątkę kupić. Ale to jeszcze jest do uzgodnienia. Gramy też w... Zacząłem grać... No mogę wam trochę poopowiadać. Zacząłem też grać w... w Need for Speed World, ale to tak... I tak uważam, że to jest dość średnia gra, jak na moje. Pewnie dlatego, bo darmowa i się po prostu tym e, penisom z E A nie chciało robić. Co jeszcze? To wszystko. Możemy chyba się zająć grą. Jeśli zrozumieliście to, co wa- do was mówiłem przez ostatnie, nie wiem, chyba pięć minut, to was podziwiam, <laughs> bo ja ledwo sam, sam zrozumiałem siebie, co miałem zamiar powiedzieć, no ale cóż, cóż, sesja, studia, studia niszczą życie. Nie idźcie na studia. Jeśli jeszcze, jeśli jeszcze nie jesteście na studiach, to wam mówię, nie idźcie na studia. Idźcie do zawodówki. Ktoś tu jest? Ktoś tu był, bo się nie chciał zmniejszać pasek. Może jeszcze będzie na ustrzał. Hello? Hello? Wow. Gdzie jesteś? U, tam jest nasz jeden martwy.
Zneutralizowaliśmy cel, odbiór.
Fuck, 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 fuck. Zaraz coś do mnie podejdzie chyba. Wow, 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 wow. Dobra.
O Boże. Pelotka przyjechała. Świetnie. Tutaj mamy moździerz wrogi. Tu jesteś, penisie. Dobra, już nara. Już cię nie ma. A my... Aha, już nie jestem, kurde, tym. Stoi ta pelota? O, dobra, zniszczona została. Fuck, jeszcze się nie podwyższa, zaraz będzie nasz punkt. Jest, dobra. Fuck. osiemset dwadzieścia punktów. Hmm. Stacja paliw. Tutaj się przeniesiemy i zaraz zdejmiemy tego typa. Myślę, że tak. Taki cwaniak z niego. Dostał wciry. Zaraz go poprawimy i będzie z nim koniec. Zaraz poprawkę dostanie. Hmm, gdzie on może być? Jeszcze wyżej? O, hello, hello. Dobrej, do widzenia, do widzenia. Do widzenia. Było miło pana poznać. Tak. Znowu się nie podwyższa, jeszcze jakiś typ tu jest. Nawet spada, o fuck. Dwóch kolesi? Zabicie wroga. Czyżby był jeszcze jeden? Hmm, gdzie on może być?
Uwaga, uwaga! Przejęliśmy kontrolę nad celem! Przejęliśmy kontrolę nad celem! Odbiór!
Też długo odcinka z Battlefielda nie było. Byłby wcześniej. Ale chciałem sobie trochę skilla poprawić, bo dość długo nie grałem w Battlefielda i trochę moja koordynacja oko-ręka się pogorszyła. Ktoś do mnie strzelał. Gdzie jest ten fiut? Tutaj? Hello? Wejdę sobie po drabince. Bo czemu nie? Drabinki są spoko. <gasps> Trup.
Chyba załatwiony jest. To chyba był ten koleś właśnie. Dobra, mamy przejęte. Wyskoczyłem artystycznie tutaj, o, znowu. Dwie nóżki, dwie nóżki. E, wszystko jest nasze, a nie, jeszcze D i E. To co jest bliżej? E jest bliżej, idziemy na E. Uuu. Dobra, załatwiony. Zróbmy to szybko i bezboleśnie. O ile się uda. Rzucę sobie aptekę.
Do wszystkich, cel zneutralizowany. Odbiór.
Tam ktoś biegnie. Fuck, zatrzymał się. Jest, rośnie znowu. Jest, wszystkie punkty nasze.
Powtarzam, kontrolujemy wszystkie cele, odbiór. Czołgi przyjaciela, uważajcie, odbiór.
Hmm. Fuck, czołg, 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 czołg. Czy on wjedzie, wjedzie tutaj? Nie wiem. Wiem jedno, biorę y, jeepa i spierdzielam. Nara. Okej. Wszystkie punkty nasze, bardzo się, się cieszę. Nie wiem, gdzie możemy podjechać. Podjedźmy może pod B. O, ale wyskok.
Dobra robota, tak trzymać!
Trochę lipa, że nie wiadomo ile tam czołg jedzie. Yy, trochę lipa, że nie wiem yy, ilu, ilu wrogów jest w grze, bo w dwójce w dwójce na przykład było pokazane, kto jest w grze, a kto nie z wrogów. I to mnie trochę smuci. O Boże, dwa czołgi! Dobra, tu mam zasięg, mam zasięg. Wow! Ale dostałem strzał.
Dobra, znowu przejmują. To ja znowu podejdę. Załatwiony typuś. O, kolejnego widzę. A, z wybuchniętego czołgu chyba. Oni idą. O, tu chyba leży. Dobra. Czyli załatwione. Hmm, hmm, hmm. Dwóch na dwóch jest w Abramsie, więc też lipa. O, E przejęli. Zaraz tam podejdziemy i... Będzie koniec. Będzie koniec z nimi znowu. Wszystkie punkty przejęte znowu będą i będzie zwycięstwo. Oh shit, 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 shit. Oh shit, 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 shit. Okej. Ha, jaki typek, nie wierzę. Oh shit. Hu, hu, hu. Dobra, mam czołg, mam czołg, mam czołg, mam czołg, mam czołg, mam czołg, mam czołg. Najważniejsze teraz, żeby tego nie spierdzielić. Sobie karabin maszynowy włączę, bo tutaj raczej piechota się szybciej pojawi niż inny czołg. Więc... Więc trzeba być przygotowanym.
Zauważyłem samolot wroga. Zachować ostrożność. Uważajcie, wrogi pojazd. Odbiór.
Gdzie wrogi pojazd? Na pewno nie blisko mnie, bo się nie pojawił. Się nic nie pojawiło. Dobra. Gdzie możemy jechać? Pojedziemy na C znowu. I zobaczymy, co tam się pojawi. Ktoś ze mną szedł? Nie. Dobra, tu są nasi. Uuu, witam. Położone, oj, widzę czołg. A, trochę wyżej trzeba, co? Co jest, co jest, co jest? Ach, tutaj pelota we mnie wali. Jezu, ile tu tych czołgów? Dobra, załatwione.
Idziemy załatwić tamtą pelotę. Dobra, załatwiliśmy tego. Ile mamy? czternaście procent. Jesteśmy na strzał! O Boże, dobra, to zaraz wybuchnie. Dobra, wyszliśmy. Trochę narobiliśmy szumu tym czołgiem, więc jestem zadowolony.
Zbliża się do was wrogi czołg. Musicie uważać.
Dobra, widzę ten czołg, spokojnie. Zobaczymy, czy tutaj coś znajdziemy. Jakiś nieprzyjaciół! Dobra. Nie. Dobra, załatwili nas. Ale mamy zajebiste, zajebis, zajebiste staty. Więc nie ma się co przejmować i wchodzimy na stację paliw, bo tam się zaraz zacznie sieka. Na stacji paliw nie ma żadnej tej.
Samolot wroga w rejonie waszych działań bojowych. Odbiór.
Na stacji paliw nie ma żadnego, żadnej wyrzutni rakiet, aż mi się nie chce wierzyć. Przecież tutaj tak często czołgi podjeżdżają, że, że szok. Dobra, nikogo nie widzę. Podejdźmy tu. Może na E będą atakować, bo to w końcu ich baza jest. Jakby nie patrzeć. Rzucimy mu tu aptekę. Masz apteczkę. Widzę czołg! Ała! Znowu się nie udało. Optimus, Optimus Prime. Lol. Rozstawienie Amerykanów. Brać czołg, biar, brać czołg. Albo sobie wezmę to. Chociaż nie umiem tym... To nie. Jak nie umiem tym latać, to sobie wezmę szybciej czołg. Okej. Vote next map. Now. Ja nie będę wołtował, ponieważ to będzie tylko jedna nasza bitewka tutaj. I tak myślę, że z jakieś pół godziny nam zajmie. I tak, zaraz będzie polowane. Zaraz sobie urządzimy. Aż trzy czołgi mamy do ostrzelenia. Czy mam tu przybliżenie? Mam tutaj przybliżenie. Ło, ale to blisko leci. No żart?
Dobra, nie świruję. On podjeżdża do nas, my podjedziemy do niego. I tyle będzie w temacie. Jakby to zrobić, żeby nas tutaj nie sieknął? Chyba w niego nie trafiłem. Dostał? Jeszcze jeden strzał. Chyba wyszli. Więc teraz karabin mi się przyda. Hello! Dobra, chyba nikogo nie ma.
Uwaga, cel zneutralizowany, odbiór.
Nikt nie przyjmuje B? Hmm. Dobra, podejrzana sprawa. Pewnie zaraz zaczną przyjmować.
Dobra robota, cel został przejęty, odbiór.
Świetnie. Tylko sto siedemdziesiąt dwa punkty mi zostały, więc zbliża się koniec bitwy. Jej! I będzie wygrana, jak widać. Mi się przydało jeszcze parę fragów wbić przed końcem.
Samolot w pobliżu waszych pozycji, odbiór.
O, widzę, widzę. Dobra, trzeba do niego podjechać, bo to jest jednak masakra, żeby go trafić. Chyba ta świnia już leży, co? Ta. What the f... Dobra. Nie wiem, co się stało z tym. Nie chcę wiedzieć. Sobie... Nie, tutaj jest za mała dziura. Sobie tutaj wejdziemy i popatrzymy, co się dzieje. Tam jest jeden żołnierz. Czy ja chcę do niego biec? Bym do niego pojechał, jakby był samochód, ale samochodu też nie ma.
Chyba sobie ten serwer dodam do ulubionych. Nie ma tutaj takiego zapierdzielu. szesnaście osób tylko na nim gra i...
Zajebista robota i tak trzymać, tak trzymać, ludzie!
Uwaga, widzę wrogi śmigłowiec, odbiór.
I fajne mapy dają. O, widzę tam. O! Nie! Nie, za nie dam się zabić. Jakiś nowek. On chyba z pół magazynka z karabinu snajperskiego do mnie wystrzelał i nie mógł mnie trafić, a ja w niego, proszę bardzo. Pewnie jeszcze żyje, może go z noża pociągniemy. O właśnie, dawno nikogo z noża nie pociągłem. Dzień dobry, czy chciałby pan porozmawiać o Bogu? Chyba nie, chyba nie, chyba, chyba pan by nie chciał porozmawiać o Bogu. I jeszcze tutaj widziałem jednego, tego, dowódcę drużyny, więc...
Uwaga, uwaga, do wszystkich jednostek. Cel został utracony, odbiór.
Dobranoc.
Czołg w rejonie operacji. Zachować ostrożność.
Fuck. Tego się nie da zniszczyć. Co ty zrobiłeś, że tego się nie da zniszczyć? Ja tego nie rozumiem. Dobra.
Wrogi czołg, wrogi czołg. Uważajcie.
Czołg.
Zauważyłem wrogiego snajpera. Zachowajcie ostrożność, odbiór.
Lol. Wyszedł, dostał hita i wszedł z powrotem. U, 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 dobra. Tam nie podchodzimy. Sobie tutaj poczekamy na kogoś. Hmm, próbują we mnie strzelić. Powinienem się wycofać, co? Pewnie jo.
Macie tam niedaleko żołnierza z bronią Pepa. Odbiór.
Dobra. Tutaj nikogo nie widzę. Stację paliw nam znowu przejęli. Więc zaraz tam podejdziemy. czterdzieści jeden punktów jeszcze im zostało. I tak, będzie zaraz koniec. Już trzydzieści osiem. Ojej, jak to szybko spada. Jakie staty? trzynaście do pięciu. Jesteśmy pio-, piąci, pięci, piąci, pięci.
Do wszystkich. Wrogi czołg w rejonie operacji odbiór.
Dobra, ja jestem tak na otwartym terenie, a zapomniałem, że to jest już teren wroga. Jedzie coś tu? Jedzie coś tu.
Wrogi snajper, odbiór.
Snajper tam. Snajper mi może naskoczyć.
E, ta, e, widzę wrogą pelotkę, odbiór.
Ale pelotka to już jest trochę problem.
Wszystkie cele. Dobra robota, chłopaki. Dobra robota.
Właśnie zauważyłem wrogą pelotkę, odbiór.
I tu jeszcze czołg jest. Pelotka zniszczona? O, dwa punkty już, więc... A, myślałem, że jeszcze na koniec dostanę go. No dobra. Moi drodzy, wygraliśmy. Tak, piękny meczyk, piękny meczyk, ja jestem zadowolony. Bardzo przyjemnie się grało. I teraz tak, teraz taka sprawa. Powiedziałem, co miałem powiedzieć na samym początku. Informacje zostały przekazane, filmik został nagrany, więc mission accomplished, ja tak myślę, więc tak, yy, żegnam się z wami bardzo serdecznie, cześć, trzymajcie się bardzo mocno, cześć.